Skąd się bierze prąd w gniazdku? Film edukacyjny przybliżający proces wytwarzania i przesyłania energii elektrycznej. Od elektrowni aż do naszego domu. Głównym bohaterem filmu jest młody mężczyzna w wieku około 35 lat. Szczupła budowa ciała, pogodna, uśmiechnięta twarz o regularnych rysach, wysokie czoło. Włosy w kolorze ciemny blond, zaczesane na lewą stronę, starannie przycięta broda i wąsy. Ubrany jest w jasną sportową koszulę i dżinsowe spodnie. To on opowiada nam o tym, jak wiele ludzi, maszyn i urządzeń musi wspólnie zadziałać, zanim w naszych domach pojawi się energia elektryczna. Jego opowieści towarzyszą obrazy ilustrujące różne procesy technologiczne. Widzimy więc elektrownię, w której pracują wielkie bloki energetyczne, a dowożony wagonami węgiel jest spalany w celu zamiany na prąd. Pokazane są też elektrownie wodne, wiatrowe i słoneczne. Wysokie konstrukcje, na których podwieszane są sieci energetyczne, rozdzielnie wysokiego i niskiego napięcia i wiele innych urządzeń, które pojawiają się na drodze prądu płynącego do naszych domów. A punktem wyjścia do tej opowieści jest zabawa małym, elektrycznym samochodzikiem. Logotyp akcji Bezpieczniki Taurona. Biała ikonka uśmiechniętej buzi otoczona szerokim, różowym okręgiem. Poniżej dłoń naciskająca przycisk. Tytuł filmu: Skąd się bierze prąd w gniazdku? Nowocześnie urządzone mieszkanie. Po podłodze jeździ zdalnie sterowana wyścigówka z dużymi kołami.
Jeździć takim samochodem jest super. <laughs> Kiedy byłem młodszy, nie było takich fajnych modeli. Teraz mógłbym jeździć tym samochodem całymi dniami, ale prędzej czy później akumulator
Mężczyzna podnosi samochodzik, wyciąga baterię.
tego samochodu się rozładuje. Dla mnie to jednak żaden problem, bo mam w domu gniazdko, w którym płynie prąd.
Gniazdko na ścianie.
Czy zastanawialiście się kiedykolwiek, jak i skąd prąd bierze się w gniazdku? Prąd jest wytwarzany w elektrowni. Aby powstał, konieczne jest przetworzenie jednego rodzaju energii, np. ciepła, które pochodzi ze spalania węgla, na energię elektryczną.
Wnętrze elektrowni.
Paliwem w elektrowni może być węgiel kamienny lub brunatny. I takich elektrowni w Polsce jest najwięcej. Ale też ropa czy gaz. To nieodnawialne źródła energii, które kiedyś się wyczerpią. Dlatego coraz częściej wykorzystujemy do produkcji prądu źródła odnawialne. Wodę, wiatr czy słońce. Najważniejsze w elektrowniach są turbiny i generatory. Turbiny obracają się pod wpływem wody, wiatru lub pary wodnej i napędzają generatory, w których powstaje prąd. Prąd wyprodukowany w jednej elektrowni pozwala na zasilanie wielu domów, zakładów produkcyjnych, sklepów, szkół i szpitali. Aby było to możliwe, konieczne jest przesłanie go wiele kilometrów dalej. Jak to zrobić?
Między elektrownią i domem energetycy muszą poprowadzić przewody i stworzyć sieć energetyczną. Najpierw stawiają bardzo wysokie słupy, do których podwieszają linie wysokiego napięcia. To właśnie takimi grubymi przewodami płynie prąd z elektrowni, pokonując duże odległości. Potem energetycy budują stacje energetyczne, w których prąd jest przekształcany z wysokiego napięcia na średnie i stąd liniami średniego napięcia jest przesyłany dalej. Te linie rozchodzą się na wszystkie strony, docierając do miast i miasteczek, gdzie prąd znów musi być przetworzony w stacjach transformatorowych, skąd płynie już prosto do naszego domu. W domu mamy zainstalowany licznik energii, który pokazuje, ile energii zużyły nasze domowe urządzenia elektryczne. Są też bezpieczniki chroniące instalację elektryczną i ostatni etap naszej podróży, czyli przewody, które są w ścianie, dochodzące bezpośrednio do gniazdka. Jak widzicie, dzięki pracy wielu ludzi, tych, którzy pracują w elektrowni i tych, którzy budują sieci i stacje energetyczne, jak również dbają o to, aby były one w dobrym stanie i naprawiają to, co się zepsuje podczas na przykład jakiejś burzy albo wichury, mogę teraz, tu w tym pokoju, naładować akumulatorek i za chwilę jeszcze pojeździć.
Wyścigówka znów gotowa do drogi.
I na koniec bardzo ważna informacja. Czy zauważyliście żółte znaki wieszane przez energetyków na słupach i stacjach energetycznych?
Nie dotykać.
Ostrzegają, że nie wolno wychodzić na słupy i wchodzić na teren stacji, a także nie wolno otwierać skrzynek oznaczonych takimi znakami. To bardzo niebezpieczne, więc nie ryzykujcie. Akumulatory naładowane, więc ja wracam do jazdy. A wam życzę miłego dnia.
Logotypy akcji i napis końcowy. Film powstał w ramach programu edukacyjnego Bezpieczniki Taurona. Włącz dla dobra dziecka. Na zlecenie Tauron Dystrybucja SA.